Właśnie znajdujemy się na forcie numer 50 Rajsko. Jest albo był to największy fort Twierdzy Kraków i jeden z największych fortów w Cesarstwie Austro-Węgierskim. Część tych zabudowań jest zamknięta, gdyż dzierżawi to Muzeum Twierdzy Kraków, dlatego do pewnych budynków, tak jak do tych budynków koszar, nie wejdziemy. Natomiast typu tam schrony czy inne tam budynki od tyłu w podziemiach są ogólnodostępne. Także zapraszam na krótką wycieczkę. I tu jeszcze takie małe sprostowanie dam. Fort Rajsko, ale numer 51, nie 50. Trochę się przejęzyczyłem, ale zdarza się. Fort artyleryjski Rajsko, zbudowany z tego, co tam wyczytałem, tam są różne daty, ale jakby powiedzieć 81, 84 był i co już był przebudowywany na takiej bardziej wzmocnione zostało tutaj teren na przedpolu szańcami i z baterią. To tam dodatkowo to było jeszcze w latach 96, 1902. I to był jeden z najnowocześniejszych fortów, gdyż zaczęto stosować tutaj beton. Nie tak jak we wcześniejszych fortach. Całe forty były murowane z cegły, lecz głównym budulcem był beton. Natomiast dodatkowo pewne czy ozdoby, czy jakieś fragmenty murów, tak jak widzimy, to była cegła. Natomiast główny budulec był beton.
Teren fortu Rajsko, tak jak wspomniałem, to był największy fort i z tego, co wyczytałem, jest nawet większy terenem od krakowskiego rynku. Zanim pójdziemy jeszcze dalej, na chwilkę przystanę i powiem tak. Fort brał udział w walkach z Rosjanami, którzy atakowali Kraków w 1914 roku i w listopadzie, i w grudniu, w tych dwóch bitwach. Natomiast chrzest bojowy, niektórzy tak po prostu to nazywają, już miał przed I wojną światową. To było w 1909 roku, kiedy w oddalonym Podgórzu, na terenie Podgórza Woli Duchackiej nastąpiła eksplozja kilkunastu ton prochów i innych materiałów wybuchowych. Później do tego doszły jeszcze wybuch magazynów pocisków artyleryjskich. I mimo że fort był oddalony jest o kilkanaście kilometrów, betonowy fort pękł po prostu na pół. Co jednak nie wpłynęło na jego zdolność obronną. Fort w takim krótkim okresie brał nawet udział w walkach w II wojnie światowej, kiedy grupka wycofujących się Niemców stoczyła tutaj krótki taki pojedynek z Rosjanami. Niestety musieli się wycofać. Uzbrojenie tego fortu było bardzo dobre jak na tamte czasy. 24 armaty ustawione na wałach. Także to naprawdę był dość mocny fort. Fort posiada koszary tak zwane szyjowe, schron główny, Wał na artyleryjski, gdzie właśnie były ustawione działa. Do tego dochodziły właśnie schrony w tak zwanych poprzecznicach i trzy kaponiery, jedna czołowa i dwie barkowe. To jest taka, jakby powiedzieć, krótka po prostu relacja co do fortu. A teraz po prostu zrobimy taki krótki spacer. Gdzieś tutaj wyjdziemy do tych, nie wiem czy to jest, tu pójdziemy, gdzieś tam dojdziemy. Albo się wrócimy i zajrzymy najpierw tu do tego pomieszczenia, bo widzę, tu jest wejście. Także tutaj mamy, aha, tu jest to, co jest właśnie tam niedostępne, tu jest zakratonowane, ale być może tam dalej będzie. Ale teraz wejdziemy tutaj. Tu jest właśnie ta kaponiera. Tylko tutaj będziemy musieć sobie zorganizować światełko. No i już coś mamy, jakieś światełko. Ale ja ogólnie jak zwykle zawsze coś zapominam. I zapomniałem sobie tego kijka do aparatu. I telefonik muszę trzymać w ręce, co utrudnia mi teraz. Idziemy teraz po schodkach. I tu teraz możemy widzieć, wszystko tu jest wybetonowane. Dlatego to jest właśnie, fort był wzmocniony na ostrzał artyleryjski. Tu jest takie pomieszczenie, jakieś malutkie, i idziemy dalej. I wejdziemy sobie tu. I tu z tego poziomu będą wejścia właśnie do tych schronów, do tych różnych. Tu jeszcze wiem, że jest jakieś stanowisko obserwacyjne, więc o, i to jest właśnie tu.
I tu sobie siedział obserwator i obserwował teren przed fortem. Daleko, daleko. Tutaj teraz jest wszystko pozarastane, ale w tamtych czasach to były tereny bez drzew. Widok był bardzo, bardzo daleki. <clears throat> No cóż, na razie sobie tutaj zajrzymy. I tu mamy właśnie jedno z wejść. Nie, to jest takie. A, to są właśnie te schrony w poprzecznicach. No. Tu żeśmy wychodzili, a więc idziemy dalej. Tak. I idziemy. Co tu mamy? Też właśnie takie jest. Ale może to będzie tu gdzieś w boku. Nie. To są właśnie te małe schrony w poprzecznicach. I jest ich tu sporo. A my idziemy dalej, bo tam jest dalej przejście. Kolejne. Wejdziemy do tunelu. Tu jeszcze zajrzymy, ale tutaj też jest to. Także na razie w prawo czy w lewo? Idziemy najpierw w prawo. W prawo. <laughs> I idziemy teraz. No. Źle mi teraz bez kijka. To się źle. Tak. Tu są. Proszę. I to właśnie służyło właśnie do obrony. Tu byli i strzelcy. Przedpole właśnie tutaj osłaniało budynek.
My sobie wejdziemy tu. Do tego. Tu jest nie. Tu jest wejście, to tam nie. Idziemy. Jest trochę właśnie zaraz kluczenia. I tu może jak to jest. Tu też mamy wyjście tu, tak? Aha. To jest tu. No nic, pójdziemy teraz. No żebyśmy tutaj coś znaleźli. Jeszcze to najpierw by my tu. No nie. Dobra, tutaj nie ma nic. Co byśmy mogli co obserwować. A więc idziemy. Dobra. Wejdziemy sobie. Pójdziemy tam na tamtą drugą stronę. Zajrzymy. Tu jest trochę takiego kluczenia. <coughs> Coś mogę po prostu też ominąć. Chociaż tutaj już nie widzę, ale przejdziemy tu. Proszę, jest kolejne pomieszczenie. Okna. Natomiast to służyło do, w razie gdyby wróg się zbliżył już na teren fortu, przełamał wały czy coś, tu wsadzano zabezpieczenia tych otworów. Przy każdym oknie mamy takie coś. Tu mamy też po drugiej stronie. Jeszcze mamy oryginalne drzwi. Już rdza przeżarła, ale jest. No i tutaj też jest właśnie tak samo. Też w tych oknach są, tu jeszcze w niektórych mamy kraty. I tu mamy tak.
To teraz sobie wyjdziemy tutaj. I tu mamy niestety, ale zamknięte. Spróbujemy sobie pójść tutaj. Więc zajrzymy tutaj. I tu mamy kolejne pomieszczenie. Jakie miały przeznaczenie? To nie będę tego teraz wyjaśniał, żeby nie wprowadzać w błąd. Że tu było jeszcze jakieś. Tu są też pomieszczenia, właśnie te schrony w poprzecznicach. Tu zajrzymy, ale to jest właśnie to, tak jak widzimy, co kawałek. Jak tam dalej spojrzymy, to właśnie to są takie te pomieszczenia. To są takie dwie komory, jedna, druga. Wszędzie jest tak samo, to jest takie powtarzalne. Natomiast jeszcze widziałem tutaj wcześniej coś takiego. Zanim pójdziemy tam, na drugi koniec, zajrzymy tu. <coughs> Niestety, tylko czy będzie tu coś. No niestety, ale tutaj jest zamurowane. Zerkniemy tu jeszcze. <laughs> Tu jest też jakieś pomieszczenie. Oświecimy światełko dodatkowo. Co tutaj mamy? Tu nie ma nic. No to idziemy dalej. Idziemy na drugi koniec tego budynku. Tu jest właśnie ta strona, cośmy wchodzili. A my jeszcze zajrzymy tam. Jak trochę się ociepli sytuacja z tym zamieszaniem się skończy. Tutaj wrócę trochę, się umówię Tutaj z osobami zarządzającymi tym miejscem i będę chciał wejść do pomieszczeń tamtych, ale to już po prostu z osobami upoważnionymi i zarządzającymi tym miejscem. Tu kiedyś ostatnio taka osoba kłócała się ze mną, <coughs> że jest wejście do fortu przez jakąś dziurę w tyle. Nie wiem, co miał na myśli. Czy to, że była jakaś dziura do tych koszar, gdzie są niedostępne, zamknięte, no to wtedy to już by było włamanie, gdybym wchodził taką dziurą. Natomiast o, tu jest coś, więc oświecimy sobie zaraz światełko i wejdziemy tutaj. Bo tu my prawdopodobnie nie byli, bo my wchodzili od tamtej strony. Dlatego idziemy. Takie podziemia. I tutaj widzimy właśnie te, nawet jest podwójne zabezpieczenie. I tak mogli po prostu się bronić właśnie w takim miejscu. Tak samo tutaj to jest do obrony tego budynku, do podejścia. A my co? Idziemy tu. Wejdziemy i idziemy dalej. No i już jesteśmy w miejscu, gdzie zaczynałem. Zerkniemy sobie tutaj przez okienko, co tam jest.
I coś tu widzimy. No to są puste pomieszczenia, bo to nie jest muzeum, to nie jest na zasadzie tak jak każdy sobie wyobraża. To mają, jakby powiedzieć, inny cel. Jest dzisiaj trochę tych turystów. Oglądają też tutaj. Jeszcze tutaj coś trochę pokamerujemy. Dojdziemy do końca i zakończymy transmisję. Proszę, tutaj stolik browarowy. <laughs> Miejsce na uboczu, gdzie właśnie raczej nie podjeżdża tam czy policja, czy straż mogą wypić, tylko żeby po prostu posprzątali po sobie. No ale niektórym ludziom się tego nie wytłumaczy. Mają siłę pełne butelki poprzynosić, no, niestety pustych opakowań już nie zabiorą. Tak więc i tu już widzimy końcówkę, tam słoneczko się pojawiło w oddali. No i to zakończymy. Wyjdziemy na wał. Tam mamy przekaźnik jakiś i co? Na dzisiaj koniec. Może coś ominąłem ciekawego, co było dostępne, ale to jest no naprawdę bardzo rozległy teren i może jeszcze kiedyś tu wrócę. Także na razie z tego miejsca koniec. Wyruszam jeszcze do drugiego fortu, tylko się zastanawiam, albo to będzie Fort 50 Prokocim, tak samo fort pancerny, lub Fort Lasówka, jak dobrze pamiętam, Fort 50A. To jest zaraz przy Wiśle. To jest tak zwany fort wodny, ale to już nie wiem, do którego dotrę, także to już w następnym filmiku. Na razie do zobaczenia.